Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach ze wszystkimi dodatkami. Witam was bardzo serdecznie w tym dzisiejszym pięknym odcinku. Mam nadzieję, że zostawicie lajka, suba, komentarz i tak dalej, i tak dalej, ponieważ bardzo mi to pomoże w dalszym rozwoju kanału. Także bardzo, bardzo od razu wam dziękuję. Pytanie się pojawia, jak tego cholernika usatysfakcjonować, jeżeli chodzi o e, sypialnię z pospolitym ludem, ale cholera jasna, to jest twoja żona. I co? Teraz. Nie powinno coś takiego mieć miejsca. Nie powinieneś w ogóle tak mówić. Chamie i prostaku po prostu. Dobra. E, małżeństwo Sursat i Mo. Proszę! A dlaczego tutaj? To nie jest miejsce zgromadzeń. No co wy? Ja nie mogę. Wszyscy zlezą do waszego tego. To jest imponująco. To jest bardzo imponująco. To chyba lepiej tu, nie? Bez sensu. Dlaczego tutaj? Dlaczego? Warlens pre spod. Zbierz dojrzałe, pewnie. I tutaj sobie wyhodujemy. Bo dlaczego by nie? Zobaczymy, czy może nam to pomoże na przyszłość. siedemdziesiąt jeden i trzy procent. Nieźle. Okej, tu jest dobrze. Ceremonia do, dobiegła końca. Sally, konwersja jeszcze szesnaście godzin. Sygnał alarmowy. E, przechwytujesz sygnał alarmowy z pobliskiego obozu frakcji Tribów Begimursz. Rozgoro, rozgorączkowany głos dobiega zna o natychmiastową pomoc w obronie przed zagrożeniem i każdemu, kto zechce udzielić wsparcia, oferuje w zamian wszystko, co znajduje się w obozie, w tym potężne odłamki archotechnologii. Gdy przemawiający próbuje wyjaśnić naturę zagrożenia, sygnał znika. Okej. Send the caravan, akceptuj. Okej, nie. Nie wyślemy jak tak. Ale jest blisko, ale jest blisko. Mo- może, może szybko pójdzie. Yy, może, mam nadzieję. <laughs> Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia tak na dobrą sprawę. Dobra, mamy dużo tych królików. Kupiliśmy ostatnio barany, a one znikły. Czy koniec końców ich nie kupiłem? Nie jestem pewien. Jak mam być szczery. Bladego pojęcia nie mam. Dobra, e, tu mamy te rzeczy, skład i tu chcemy przede wszystkim tkaniny. Bardzo proszę. A, a tutaj Metal, chitynę i tak dalej. Myślę, że to jest fajne miejsce. Odłamek, ok. Metal. Czemu nie można tego? To mnie zastanawia. Co jest? Przetworzone? Nieprzetworzone? Plants. Jest stal. A to bo to jest stal, ok. Eee, hmm, okej. Insect chitin. W sumie wszystkie można, tak naprawdę. Chociaż to nie. Bez sensu, bo tutaj już będą to te rzeczy przechowywane i tak samo drewno. Drewno też w tym miejscu może być składowane. To nie stanowi zbyt dużego problemu. Dobrze, jest nieźle. Na pełna beczka fermentacyjna. To się cały czas tworzy, to jest nieźle. Ok, ok. Dalej. Tu nie możesz niestety tego robić. Um, jeszcze przynajmniej. Jeżeli chodzi o energię, jest całkiem w porządku. To możemy sobie wyłączyć. Um, oznacz do przełączenia zasilania, dokładnie. Właśnie to chciałbym zrobić w tym momencie. Jest ok. Strusalt, bardzo proszę, byś to wszystko tutaj sobie wyczyścił, bo jest syf jak nie powiem co. Ok, przenosisz ryż. No może być, może być. Przenieś to sobie, mój przyjacielu sympatyczny. Eee, czy? Nie, nie mamy tego. Ściano. Czemu tu jest ściana obsydian? Zamontuj. Eee, tutaj możemy już to zrobić. Tu jest obsydianowe bloki, ok. Tu jest, wydaje się, nieźle. Dobra, oil well. Zróbcie sześć osób. Trzech kolonistów może to robić naraz. Bo to szybko pójdzie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Im więcej osób będzie nad tym stało i to, to robiło. Sally, możesz przekonwertować kolejną osobę, także zrób to proszę na Bellerose. A, tu już się udało! Okej. To zrób mu to. <laughs> Jak tak. I też będzie nieźle. osiemdziesiąt siedem procent, ładnie. Eee, tak, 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 jest ok. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć. Drilling, ok, to jest drilling. Aha! Czy to chodziło o to, że to jest drilling? Ok. Capacity. Dobrze. Następnie podejrzewam, że to możemy przenieść. Zamontuj na...
Więc to o to cały czas chodziło. Okej. Dobra, to też przenieś. Zamontuj na ten sposób. Tu ogarniemy więcej prądu. Znaczy więcej światła. Może bardziej w ten sposób. Okej. I teraz zlecenia. Ehm, podłącz ponownie. A pytanie się pojawia. Czy ja mogę Rimfuller, Oil Pipeline, Crude Oil Storage, Steam Fuel Refining. Nadaje się powłóczycieli. Okej. Gnijące trupy. O, o. I to jest dość duży problem, moi drodzy. To jest dość duży problem. Czy ja mam czym wybudować? A nie mam za bardzo nawet czym tego wybudować. <laughs> Dobra. Jak tak. Parę dni będziecie niestety śpiący dość mocno. To zróbcie tak. To zróbcie tak. Potrzebujemy drewna i to dużo. Brzoza zróbcie tak. Sosna to bardzo, bardzo proszę, byście to uczynili w tym momencie. Dostępne są nowe badania. Właśnie. Przyciąganie powłóczycieli. Projekt anomalii. Nie, na razie nie. Badania. Zobaczmy właśnie. Anomaly. Bioferrite Extraction. Nice. I teraz to powinniśmy zabudować. I to w miarę jak najszybciej. Gdzie one są? One są daleko, także to jeszcze trochę potrwa, zanim zostanie ogarnięte. Dość dużo zostało wydobyte. Structure, ściana z drewna. Chociaż tak. Eee, trzy, dwa, tu. Dobra, powinno być spoko. I tutaj chyba w przyszłości ogarniemy coś jeszcze. Drzwi z drewna. Prosimy. Tu. Może być tu. I może być tu. I powinno być ok. One są daleko, ok. Ale bardzo mi się... Dlaczego to robię? Dlatego, że bardzo mi się nie podoba, że te wszystkie stworzenia prędzej czy później tutaj e, włażą mi, nie? Ogólnie layout obrony jakby jest spoko. Tak czy inaczej, jeżeli to zostanie zniszczone, to będzie, to będzie kolejna linia jakby obrony. E, kwestia tego, że no bez sensu trochę w ten sposób to robić. All urgently jest pięknie. One się nie przesuwają zbyt daleko. Także to, to tyle dobrego. Czy, czy zbyt szybko właściwie.
Okej. To można tak naprawdę usunąć stąd. Nie powinno stanowić zbyt dużego zagrożenia. Feralisk. Jackalope, e, przejdź do lokacji. Ten Feralisk, mały. Okej. Pa. Ty masz też broń. Czemu go nie atakujesz? Atakuj, ziomek. Dobra. Sally. Dobra, trafiony. Zemsta Feralisk, okej. Przejdź tu, Sally. Ja pierdzielę, ta znowu wlazła tutaj bez sensu. Jakby totalnie. Dobra, nie jest źle. I tak poszło bardzo przyzwoicie, bardzo, bardzo. Dobra, jest nieźle. Naprawdę poszło git. Według mnie przynajmniej. Eee, Feralisk. Znowu Feraliski polują na kogoś. Na Fa tym razem, okej. Idźże. I ty, kolego, tutaj. Jakim cudem on przetrwał? Nie wiem. Dobra, jest git. Dlaczego one atakują? Dlatego, że e, nie mają tak naprawdę nic innego do ataku. <laughs> e, także no to jest główny problem. Dobra. Git, git, git. Okej. Dobra. Chyba powinno być okej. Tak mi się wydaje przynajmniej. Raczej te małe feraliski tak czy inaczej nie są zbyt dużym problemem. Okej. Tu mamy to. To wszystko jest ładnie robione. Co tu mamy? Krzew chmielu. Okej. Okay. To, tego na razie nie potrzebujemy, także niech będzie, niech będzie. Niech, niech robią to tak, jak robią. Ale przydałoby się, żeby ktoś zaczął... Nowa para! Buy and Belarus. Pięknie! Tylko niestety Buy już niedługo będzie... No nie będzie ten, no... Zbyt fajny. Będzie gulem. Ale jeżeli wam to nie przeszkadza, to ja nie staję na drodze miłości oczywiście. Buduję ściana z drewna. Pięknie. W końcu się tym zajmiesz, przyjacielu sympatyczny.
Nie, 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 kolego. Róbże to, bo naprawdę nie wymagam od ciebie jakoś specjalnie dużo byś zrobił. A jest już to w pewnym stopniu przynajmniej zabudowane, tak? Okej. Mamy kolejną linię obrony. Chyba powinno być w porządku. Bioferrite Extraction! Pięknie! Shaper. I anomaly? Kształtowanie tłumik snu, prowokacja pustki. To mnie zastanawia. Co tu jest? Gulifikacja powinna być. Wydaje mi się, że powinna być gulifikacja, ale mogę się mylić. Wywoływacz szału, więzienie istot, prowokacja pustki. To możemy jeszcze może ogarnąć. Rejestr rytuału psi. Um, broń bioferytowa. Okej. Mieliśmy chyba jedną z takich broni kiedyś. A, przebijacz neuronowy, to właśnie to mieliśmy. Kształtowanie bioferytu. No dobrze, spróbujmy. Elektrokolektor? Więzienie istot. Właściwie to możemy ogarnąć czujnik zbliżeniowy. To będzie ciekawsze. No dobra, jesteśmy z powrotem. Wybaczcie na sekundę. <laughs> Wybaczcie tą sekundę, gdzie mnie nie było. Miejmy nadzieję, że nie będzie to jakoś specjalnie mocno wpływać na jakość nagrania. E, co my robiliśmy? Co my robiliśmy? Dostrój. Poziomu istoty łącznie dwie monolitu podstawowe. Ok, kodeks istot. Powłóczyciel. Um, czy jeszcze dwie jakby? Tak, dobrze, dobrze rozumiem. Nie jestem pewien. Chyba tak, chyba tak. Miejmy nadzieję. E, dobrze. E, dalej to jest wydobywane, także to mi się podoba. E, moc magazynowana. I właśnie, czy tutaj Rimfala Oil Pipeline, gdy zrobimy to w ten sposób, tak, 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 czy to, czy dodaje nam cokolwiek, że to jest połączone? Fuel, słoneczny rozbłysk, ok, solar flare, pump limit, crafting skill, reduction, okej. Nie działa to tak, jakbym chciał. Czym fuel refining, może o to chodzi. Dobra, na razie wróć, nie, Andrzej, zostaw. Na razie nie, na razie nie, nie, nie chcemy to w takim wypadku w ten sposób robić. Oby nie było też takiej potrzeby. Może być różnie, co prawda, ale no cóż. Tu jest póki co nieźle, nic tam nie, nie powinno nawet nam tutaj zagrozić, w razie czego, także, także powinno być ok. E, te zostały zdezintegrowane. Mechanoidy. No trudno, no trudno, bywa, bywa i tak. sześć tysięcy ryżu, to jest duży, du, du, dużo, <laughs> dużo ryżu. E, storage, co się dzieje, dlaczego to nie działa? To nie jest ten... O!
Chronienie Sundown Bearer. Uh, attempted to hack a mechanical control node. Nie. O. Nie, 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 nie. Ja wiem, że to by było spoko, ale nie. Dwa mech klastery. Osta- Jedną z ostatnich serii zakończył mech klaster. Jeden, a to będą dwa. A nie mamy nawet gula, żeby przyjął na siebie a te wszystkie, te wszystkie problemy. Belarus, zobaczmy, sprzęt więzień. Zrekrutuj. Jak tak. Bodajże ciebie chcieliśmy zrekrutować. Pewność pięćdziesiąt pięć procent. Aha, okej. Nie, no to tu powinno być nieźle. To jest okej. Słoneczny rozbrysk dobiegł końca, także ładnie. Duże ryzyko załamania. Belarus została naszym sprzymierzeńcem. Zobaczmy. Harmonogram. E, harmonogram. Nie. Praca. Może tu. Tak, dokładnie. To, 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 to. Ok. Opiekunka. Też możemy tego, e, to uczynić jako numer dwa. Strażnik niech będzie, asystent to musi być, rozrywka niech będzie. Resource, nucleo, to, to, to. Sprzątacz niech będzie jako czwóreczka. No i tak naprawdę to tyle, co jesteś w stanie robić, przynajmniej na chwilę obecną. Eee, obr-, dobroczynność. siedemdziesiąt zestawów ziołowych. Ty, chłopie, całą wioskę chcesz ratować? Moim kosztem? Co jest? Co to za, za zadanie? Zaraz na nich traficie, tak by the way. Chamy. Nie, zrobię tylko po to, żeby, żeby ten. Potrzeby, średni pól, chciwa imponującej sypialni. No to sobie zasłuż na to, koleżanko. Chciwa imponującej sypialni, choroba. Na co ty jesteś chora? Zdrowie, mechanity włókniste, okej. Leczenie siedemdziesiąt procent. Trudno. Plaga. Przejdź do lokacji. Tutaj, okej. Tutaj, okej. Dobra, dobra, dobra. Nieźle, nieźle. Wszyscy idziecie tu. To prosiłbym, żeby nie zostawiać tego jednak otwartego. Idziemy tędy.
Dobra, to się zamkło. Dobra, dobra, dobra. I teraz tak. Uh, Drizzt. Strusalt. Idźcie tu. Ty idziesz tu. Ty raczej niestety i tak nie pomożesz. Mo, idź tu. Ty idziesz tu. Nyk, idź tu. Ziombelku. Jackalope, tobie, tobie nic to nie da. Że, że tu staniesz, ale no stój. Może się przydasz. Ile? Dość dużo. Nie powiem, że nie. Um, dobra, wiecie co? Ty, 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 ty. Wyjdziecie tak. Właściwie to ty pójdziesz tu. Pani koleżanko. Ty, wy pójdziecie tu. Może w drugą stronę chciałbym. Ty idź tu. Ty może, może tobie się uda pomóc. Git. Git, git, git. Powinno być dobrze. Tak czy inaczej. Tak naprawdę jeszcze możemy zrobić dowództwo bojowe. Git. Pięknie, pięknie, pięknie. Jest nieźle. Radzicie sobie bardzo dobrze. Byle w jakimś tam wąskim gardle i, i jest naprawdę nieźle. Według mnie. Pięknie. Super. Super, super. Ehm, bam, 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 bam. Czy może zróbcie to polecenia? Ubi. Tyk, tyk, tyk. Czy może dobi? Okej. A dlaczego nie możecie dobić? Dobijcie tych wszystkich. Bez sensu. Nie można w ten sposób dobić. Dobra. Chyba wszystko poszło git. No jest git. <laughs> Myślę, że, że poszło nieźle. E, to prosimy z... Boże, nie tak. Stwórz kopię, to robimy ponownie w ten sposób. Następnie wszyscy zostali jakby ogarnięci. To proszę wszystko przetransportować. Fragment gniazda. Ciekawe, co to robi. Produkcja władzy i galaretki F wciąż się rusza. Okej.
No dobra, nie jest źle. Oil spill. Okej. Oil stick. Gruz budowlany. Um, bam, bam, bam. Usuń plany. Restore hull. Polecenia. Okej. Ale nie rozumiem. Nieważne. Nie drążmy tematu. Chciałbym to, żeby to było posprzątane, ale jak to zrobić? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Czym remove clean spill, okej. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że będzie to zrobione. E, czy ktoś jest chory? Nie, nikt nie jest chory. Berlors, Bellerose ma delikatny problem ze sobą, ale generalnie też nie jest źle. Okej, tu możemy sobie zostawić ponownie otwarte. Patrzcie, i nie zaatakowali ich. Kurde. Dobra, damy zestawy medyczne, niech będzie. Dużo to daje na raz? Okej. czterdzieści czy pięćdziesiąt nawet. No i tak, kurde, nie chcę, żeby, żeby z tego pojawił się problem, nie? Bo jak będziemy mieli za dużo mm, wartości jakby naszego tego, to też naszej kolonii to też będzie problem. I to dość spory, prędzej czy później. Dobra, to macie to. To bym chciał, żebyś posprzątał. Prioryteryzuj. Okej. Git, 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 bo to wszystko się roznosi. To wszystko się roznosi, a tego też nie chcemy, nie? Tak myślę. Odłamek mrocznej archotechnologii. O, proszę! Build for Sally. Conversion. Dla Fa. Zaćmienie. Okej. osiemdziesiąt pięć procent, także jest nieźle. Okej. Dobra, tu mamy już czysto. Well, to the facility. Dobra. Kojenie psi. Git. Czy psi właściwie. W innym rzec. Jest nieźle, jest nieźle. Tylko pytanie. Dobra, bo oni to sobie wydobywają. Uh, Refining. Kto, kto, się zajm- kto ma się zajmować właściwie? Um, nauką, badacz, właśnie, badacz. Strusa, Struhit. Ty prosiłbym, żebyś to robił. Postępy w badaniu monolitu. Dokonuję przełomu podczas swoich badań monolitu. Wiesz, że monolit jest przepływem. Okej. Podczas badań. Git. Nice.
Nice, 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 nice. A jeżeli chodzi o te badania, czujnik zbliżeniowy. Dobra, jest nieźle. Niech i tak będzie, niech i tak będzie, badania trwają ciągle. Te chamy zjadają rzeczy różne. James Lamp. Nazywa się James Lamp i nie żyje. <laughs> E, chyba dłuższy czas. <laughs> Nieważne. Dobra, koniec. Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa. Miłego wieczoru i tak dalej.